Siemanko, witam was w wtorek w kolejnym odcinku z maratonu na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie duo Dynamike'em, ponieważ muszę go wbić na 18 rangę, a poza odcinkiem mi się nie chce. Spróbujemy w tym odcinku to zrobić. Oczywiście zostawcie łapeczkę w górę dla zasięgów. Nie będę ukrywać, że są słabe, <laughs> XD. I suba na kanale możecie też zostawić, będzie mi bardzo miło, jeżeli go zostawicie. Tak po prostu będzie mi się lepiej nagrywać dalej maraton. I tylko tyle. Poza tym to po prostu na razie maraton mi się przyjemnie nagrywa, fajnie jest. Mam o czym z wami porozmawiać, nie jest jakoś nudno tutaj. Nie wiem jeszcze, jak się przyjęły te dwa poprzednie odcinki z poniedziałku, właśnie z wczoraj, ponieważ ich nie oglądałem. Ani nie zaglądałem jeszcze na komentarze, jakie są. Ale w najbliższej przyszłości to zmieni się, XD. No i po prostu zaraz po tym odcinku zobaczymy. W sumie ja zobaczę. Ale dobra, o, tutaj jest Daryl w ogóle, ale śmiesznie. Dobra, myślałem, że mnie zabije. Fajnie wleciał, w ogóle z dziewczyną gram, pozdro Lena. Jeżeli oglądasz ten materiał, pewnie go nie oglądasz. Ale spoko. Tutaj widzę, że masz skina do Surge'a, bardzo fajnie. Tam jest ten Max, o nie, on ma 8, on ma 8. To jest ten problem, tu jest ten Daryl. Dobra, S. Czekaj, zniszczę taki może krzak jakiś tutaj. Powiedzmy, że coś tutaj zniszczymy. No, tak średnio by się to udało. Średnio mi się to udało, ponieważ mają teraz moi rywale więcej do przejścia miejsca mają jakby. Dobra, to jest team. Okej, trochę ich żeśmy zbombardowali, że tak powiem. Ta Nita mnie tutaj denerwuje strasznie. Irytuje troszkę. Ez. Dobra. Tylko została teraz ta Jessie tutaj do pokonania. No nie. Max. Dobra, wielkie starcie, mogę już zginąć. Dobra, S, drugie miejsce. Fajnie było. Filmik trwa 2 minuty 40 sekund. 18 ranga wbita i proszę bardzo, dziękuję. Ja się będę z wami żegnał. To był pierwszy odcinek we wtorek. Zostawcie łapeczkę w górę, trzymajcie się. Życzę wam miłego oczekiwania na drugi odcinek. Trzymajcie się i cześć.